Cześć, bardzo się cieszę, że wróciłeś na mój kanał i masz ochotę obejrzeć ten film. Dzisiaj trochę pogadam Wam o tym, co dobrze by było wziąć ze sobą na wesele jako gość, czy też jako organizator, pan młody, pani młoda. Mam zapisane właśnie kilka takich rzeczy w moim magicznym notesie do <laughs> organizowania swojego wesela. Także tutaj te kilka rzeczy zamieściłam i mam nadzieję, że Wam się przydadzą, że skorzystacie z tego. Także lecimy. Może jeszcze przed rozpoczęciem powiem, że nie wszystkie te rzeczy są niezbędne. To zależy od Ciebie. Jeżeli Ty czujesz, że rzeczywiście brak tej rzeczy będzie Cię stresować, albo że na skutek jakiegoś tam zdarzenia możesz potrzebować tej rzeczy, to wtedy warto się zastanowić, czy tego nie brać. Ale ja też wiem z doświadczenia, że na pewno nie zabiorę tych wszystkich rzeczy, bo nie będą mi potrzebne. Po prostu lepiej wiedzieć, co może się przydać i przemyśleć, co zabrać, co nie, niż nie wiedzieć, że może się przydać i po prostu, żeby wyszła klapa. Więc ja powiem wszystko, co mi przyjdzie do głowy, co sobie zapisałam, a to już później zależy od Was, co weźmiecie, czego nie weźmiecie. Inną sprawą jest to, że teraz na większości wesel, myślę, że to już jest standard, są te koszyczki ratunkowe w toaletach i w tych koszyczkach w zasadzie, w zależności od pary młodej, jest wszystko. No, może czegoś tam nie ma, ale nie wiem, czy też jest sens brać to wszystko, co tutaj powiem, bo wiele rzeczy znajduje się w tych koszyczkach, więc to już zależy znowu od Was i jak duże <laughs> będziecie mieli torby, żeby te rzeczy zabrać. Więc tak, teraz w tych koszyczkach jest naprawdę dużo rzeczy pomocnych, więc myślę, że nie będzie konieczne zabieranie wszystkich rzeczy. Zaczynając od takiej najbardziej oczywistej, myślę, to buty, czyli zabranie ze sobą drugiej pary butów na zmianę. Chyba że od razu na wstępie idziecie w butach płaskich, wygodnych, wtedy nie ma tematu, ale jeżeli idziecie w butach na wysokim obcasie, w szczególności nowych, niesprawdzonych, niezajechanych, <laughs> brzydko mówiąc, to zdecydowanie buty na zmianę Wam się przydadzą. I idąc dalej, na pewno przydadzą się plastry różnego rodzaju, wkładki żelowe. Jeżeli na przykład idziecie z gołymi nogami bez rajstop, to wtedy stopa się ślizga. I taka wkładka żelowa może być właśnie rozwiązaniem tego problemu. Wkładki żelowe lub jeszcze inna rzecz, taki spray spray, który będzie jakby zapobiegał otarciom stóp. Co dalej? Rajstopy na przebranie. Jeżeli planujecie iść w rajstopach, to jak najbardziej zabierzcie ze sobą rajstopy. Ja wiem, że w tych koszyczkach ratunkowych są zazwyczaj rajstopy, ale no wątpię, żeby młodzi kupili po prostu całą gamę rozmiarów, więc lepiej jest wziąć ze sobą swój rozmiar, swój kolor dobrany i po prostu się tym nie martwić. Lub jeżeli nie rajstopy, to na przykład bezbarwny lakier do paznokci w przypadku, jeżeli zrobi Ci się po prostu oczko w tych rajstopach, nie? Ja myślę, że nie będę zabierać, bo raczej nie będę szła w rajstopach, więc tego problemu już nie ma. Dalej agrafka, chociażby jedna, bo to jest taka rzecz, która naprawdę może się przydać, nie wiem, za dekolt okaże się za duży, albo coś, nie wiem, jakaś, coś się zarwie, tak, w sukience, czy Twojemu partnerowi. Myślę, że agrafka akurat może być <laughs> bardzo pomocna w takich sytuacjach, a też jest to narzędzie, które nie zajmuje za dużo miejsca, więc myślę, że to naprawdę warto zabrać ze sobą. Kolejna rzecz to jest pilniczek do paznokci. Myślę, że to jest bardzo indywidualna sprawa i wiele z Was po prostu nie będzie czuło potrzeby zabierania ze sobą pilniczka, ale powiem Wam szczerze, że jakbym miała sobie tak wyobrazić sytuację, gdzie gdzieś tam coś przez przypadek mi się ułamie, czy nie wiem, lakier mi odprysnie, coś z paznokci mi się stanie, to ja potem po prostu nie mogę tego zdzierżyć. Mnie to tak wkurza, że coś mi tutaj haczy o ten paznokieć, o wszystko i no muszę po prostu sobie spiłować. To zajmuje, wiecie, 3 sekundy, ale jest wtedy ten spokój <laughs> psychiczny, że nie haczycie o wszystko, co się da, a pilniczek też nie zajmuje dużo miejsca, więc warto go mieć ze sobą. Wsówki do włosów. To jest też, myślę, że niezbyt gdzieś tam konieczna rzecz, ale jeżeli będziecie mieć upięte włosy, albo idziecie w rozpuszczonych, ale później chcecie je spiąć, albo wiecie, że mogą Wam przeszkadzać, bo będzie gorąco, albo grzywka Was wkurza, no to też myślę, że warto wrzucić te kilka wsówek. To tak samo jak agrafka, no to jest, nie zajmuje dużo przestrzeni w torebce, więc możecie to zabrać ze sobą. Kwestia lakieru do włosów i suchego szamponu. W moim przypadku myślę, że bardziej przydałby mi się suchy szampon, bo ja lakieru do włosów używam bardzo, bardzo sporadycznie i częściej właśnie suchy szampon wtedy, kiedy już te włosy nie wyglądają za dobrze i chcę im dodać trochę świeżości, trochę tekstury. Wtedy sięgam po suchy szampon i są w sklepach te takie mniejsze pojemności, które się bez problemu zmieszczą do torebki. A jeżeli nie będziecie miały na to miejsca, no to nie wiem, zawsze możecie zapytać młodej, czy pani młodej, czy planuje właśnie dorzucić ten suchy szampon do koszyczka w łazienkach, albo po prostu zabrać ze sobą. To już od Was zależy, czy suchy szampon, czy lakier do włosów, czy i to, i to, jak uważacie. I już przechodząc do tematu kosmetycznego, myślę, że może się przydać do lepszego po prostu samopoczucia i odświeżenia, na przykład tonik nawilżający. Jeżeli macie, w szczególności jeżeli macie cerę suchą, to taki tonik może naprawdę dać ukojenie i załagodzić skórę. Tych toników jest mnóstwo. Ja mam tutaj akurat pod ręką tonik z Mariona. W ogóle Wam polecam kosmetyki z Mariona. One są naprawdę w śmiesznie niskich cenach. Ten tonik kosztował kilka złotych, dosłownie kilka, a skład mają lepszy niż niejedne marki wysokopółkowe. Więc taki tonik, esencja nawilżająca, japoński rytuał, naprawdę jest świetny i też nie zajmuje za dużo miejsca. A wiecie, bierzecie sobie taki tonik i pryskacie się, nie wiem, już po kilku godzinach na weselu. To jest naprawdę super ukojenie. Kolejna sprawa to bibułki matujące. Nie wiem, czy jesteście zwolennikami bibułek, czy nie, czy korzystacie, czy używacie tylko pudru. Ja uważam, że sebum, które się zbiera podczas całego dnia, najpierw trzeba ściągnąć bibułką matującą, a dopiero później użyć pudru. Jasne, no nie ma zawsze na to czasu, zapomina się czasami wrzucić tych bibułek matujących do torebki, no to wtedy używamy tylko pudru, wiadomo. Ale jeżeli ja Wam to mówię teraz, <laughs> a Wy stwierdzicie, dobra, raz się żyje, posłucham jej, to wrzućcie te bibułki do torebki i uwierzcie mi, że czasami wystarczy nawet użyć tylko tej bibułki matującej, gdzieś tam właśnie wyciągnąć szybko sobie, usunąć ten nadmiar sebum i już wtedy nie będzie trzeba dokładać dodatkowo kolejnego, kolejnego kosmetyku. A jeżeli stwierdzicie, że przyda się Wam puder, to weźcie i bibułki, i puder. I najpierw nadmiar szybko bibułką matującą, a później puder, jaki już uważacie. Jeżeli macie cerę bardziej mieszaną, no to na przykład fajny jest ten kompaktowy z Golden Rose. Przede wszystkim polecam Wam pudry w kamieniu, bo myślę, że nie będzie czasu ani nerwów, żeby się bawić z pudrem sypkim, bo on będzie wszędzie, będzie na Waszej sukience, będzie na stole dookoła i na innych <laughs> osobach. I już kończąc temat pudru, taka myślę przydatna wskazówka, mianowicie, żeby w składzie takiego pudru, który zabieracie na wesele, nie było krzemionki, bo może ona później wbielić elementy twarzy na zdjęciu. Więc zwracajcie na to uwagę, musi być ona wypisana w składzie i raczej unikajcie właśnie na takie imprezy, gdzie jesteście fotografowane. Kolejną rzeczą, która może się okazać pomocna na Na weselu jest klej do rzęs, jeżeli doklejacie sobie właśnie rzęsy podczas makijażu na wesele. W szczególności jeżeli to jest klej niesprawdzony, nie do końca sprawdzony lub jeżeli już wiecie, że nie możecie mu za <laughs> bardzo zaufać i odkleja Wam się po jakimś czasie. Ja w ogóle odradzałabym stosowanie takiego kleju, no bo nie ma to sensu później gdzieś tam stresować się, że ta rzęsa odpadnie. Ale jeżeli już, no to po prostu zabierzcie ten klej, wrzućcie go do torebki i później będziecie mogły sobie poprawić ten makijaż. No nie wiem, pomadkę, oczywiście tą którą nakładaliście wcześniej podczas makijażu, żeby zrobić taką poprawkę, korektor. Jeżeli wiecie, że Wam zejdzie albo że nie wiem, przez spocenie się gdzieś tam może coś zejść w niektórych miejscach, to też warto wziąć ten korektor ze sobą. Czy cały podkład? Może niekoniecznie. Myślę, że korektor będzie lepszym wyborem w tym przypadku. I ja myślę, że to będzie wszystko, co ja zabiorę, czyli korektor, pomadka i bibułki matujące, bo to są takie rzeczy, które właśnie mi się najbardziej sprawdzają i ja widzę, że najbardziej mi się przydają właśnie na takich imprezach. I w zasadzie to tyle, co sobie tutaj zanotowałam. Też więcej rzeczy mi nie przychodzi do głowy. Koniecznie mi napiszcie tutaj na dole. Nawet niekoniecznie mi, ale też wszystkim tutaj, którzy oglądają film, jeżeli coś jeszcze pominęłam, a Wy na przykład macie sprawdzone, to napiszcie, żebyśmy my wszyscy mieli do tego dostęp. I taka też, myślę, ciekawe rozwiązanie, wygodne i estetyczne, żeby te rzeczy zapakować, jeżeli nie bierzecie większej torebki, to do takiej torebki po prostu prezentowej i można te właśnie rzeczy ratunkowe spakować do takiej torebki i to będzie wyglądało fajnie, nie będziemy chodzić z reklamówką z Biedry, <laughs> tylko to będzie po prostu jakoś tam bardziej estetyczne. I tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Piszcie właśnie te rzeczy, o których ja zapomniałam. Pewnie jak skończę nagrywać, to mi się przypomni jeszcze z 5, tak jest zazwyczaj. Ale tak, mam nadzieję, że przydatny odcinek i ściskam Was i do następnego. Pa!